Rozdział osiemnasty. Upłynęły dwa dni. Kapitan Bodo czuł się już zupełnie dobrze. Siedział w gabinecie zastępcy komendanta wojewódzkiego w Szczecinie, oczekując przybycia Wielgosza i Rajskiego. Ustalili, że zakończą tę sprawę tu, na miejscu. W razie potrzeby konfrontacji ściągną do Szczecina również Huberta Drobskiego, który przebywał w areszcie w Żaganiu. Kapitan Bodo czuł się fizycznie dobrze, lecz momentami nachodziła go ochota machnięcia ręką na tę sprawę, przekazania śledztwa w ręce Wielgosza, Rajskiego lub kogokolwiek innego. Był zwycięzcą, to pewne. Dopadł swego wroga i bandytę, ma go pod kluczem, a jednak... Jednak nie czuje smaku tego zwycięstwa, a w każdym razie odczuwa je w sposób szczególny. Ma go. Nareszcie go ma. I co? Jakby opadł z sił. Nie jest ciekaw ani jego wyglądu, ani tego, co powie. Stał mu się obojętny. Czy to zawsze tak bywa, gdy uparte dążenia uzyskują szansę realizacji po długich latach? Czuje, jak uchodzi z niego nienawiść. Kto wie, czy nie byłby najszczęśliwszy, gdyby szatan rozpłynął się nagle, zniknął bez śladu. Chyba jednak nie, tego nie chce. Więc czegoż właściwie chce? Szatan siedział w celi razem z dwoma pilnującymi go funkcjonariuszami. Odmawiał wszystkiego. Jedzenia, napojów, papierosów. Robił wrażenie otępiałego, skazanego na śmierć więźnia. W sąsiedniej celi przebywał Jan Sękacz. Spokojny już, ale milczący, zjadał wszystko, co mu przynoszono. Początkowo był w celi sam, lecz kapitan Bodo zarządził, aby i jego dozorowano bezpośrednio. Towarzyszył mu więc jeden funkcjonariusz, który czy chciał, czy nie chciał, musiał wysłuchiwać okresowych monologów Sękacza. Czego oni ode mnie chcą? To jakaś pomyłka. I jak ja się będę bronił? Biednemu zawsze wiatr w oczy. Gdzie jest Kostek? O Boże, mój biedny dom. Funkcjonariusz nic z tego nie rozumiał, nie próbował rozumieć. Miał przecież wyraźny rozkaz. Nie wdawać się w żadne rozmowy, pilnie baczyć, aby aresztowany nie zrobił sobie jakiejś krzywdy. Kapitan Bodo wciąż czekał na spóźniających się Wielgosza i Rajskiego. Przypomniał sobie, że powinien właściwie wyjaśnić, jak to się stało, że szatan opuścił dom przy ulicy Samosierry, a on, kapitan Bodo, nie został o tym natychmiast powiadomiony. Polecił więc wezwać wywiadowcę, który nosił owej nocy kryptonim Trójka. To wy byliście trójką? Zapytał, gdy wywiadowca zameldował się. Podejdźcie, siadajcie. Dziękuję, obywatelu kapitanie. Ja byłem trójką. No ślicznie. Nie mam do was żalu, absolutnie. Wyjaśnijcie mi tylko, dlaczego nie nadaliście meldunku zaraz po tym, jak wiadomy nam osobnik opuścił kryjówkę. Trójka uśmiechnął się. Nie no, obywatelu kapitanie, rozkaz to rozkaz. O jakim rozkazie mówicie? No tym nocnym. Był przecież rozkaz, że do pierwszej zero zero ma być zupełna cisza. Ten rozkaz miał zapobiegać niepotrzebnemu ględzeniu, ale w takiej zmienionej sytuacji nikt by wam głowy przecież nie urwał. Czy ja wiem? Rozkaz to rozkaz. Macie rację. Jak wasze zdrowie? W porządku, obywatelu kapitanie. Tylko pudełko już nie do użycia. Pieroński gość, nawet nie zdążyłem pisnąć i już leżałem. Zupełnie jak ja, pomyślał Bodo, a do trójki powiedział. Dziękuję wam w imieniu służby. Spisaliście się na medal. Odpoczywajcie.
Z tym to gorzej, obywatelu kapitanie. Za godzinę wyjeżdżam do Pyrzyc. Spłonął tam magazyn obuwia. Magazynier podobno zniknął. Trzeba poszukać. No to szczęśliwej drogi i życzę wam, żeby ten magazynier był ciut słabszy od naszego faceta. Bywajcie. Kapitan Bodo wyszedł zza biurka i mocno uścisnął trójce dłoń. Po kwadransie weszli do gabinetu Wielgosz i Rajski. A wy co, zegarków nie macie? Spojrzał na Wielgosza i stropił się. Przepraszam, kapitanie, to nie do was. Wybaczcie, powiedział Wielgosz. Mieliśmy cholernie dużo ciekawych zajęć, ale właśnie skończyliśmy. Policzyliśmy nadzienie kurtki i marynarki szatana. Wiecie, ile tego było? No, siedem tysięcy dolarów w papierkach, pięć tysięcy złotych polskich, cztery tysiące i trochę w złotych dwudziestkach dolarowych. Całkiem nieźle, chociaż nie najlepiej. Widziałem lepiej nadzianych jegomości. Nie zapominajcie, że pozostają jeszcze do obejrzenia chałupki tych panów, zwrócił uwagę Bodo. Czy rozkazy zabezpieczające wydano? Tak jest. Z Gdańska nadeszła wiadomość, iż żona sękacza zgłosiła poszukiwanie męża w komisariacie. Dobre, co? Dlaczego dobre? Ta żona może być niewinna. A co w Krakowie? Mieszkanie na Włościańskiej oplombowane, a mieszkanie Barbary Szram pod obserwacją i jak dotąd czyste. W porządku. Dlaczego nie siadacie? Trzeba ustalić jakiś plan i rozpocząć wymianę zdań z naszym podopiecznym. W Bodo wstąpiła nowa porcja energii. Proponuję zacząć jutro. Nie ma pośpiechu. Dziś ustalamy we trzech ogólny szkielet pytań, wiadome, niewiadome, robimy spis i do jutra odpoczywamy. Kto będzie przesłuchiwał? Wielgosz i Rajski spojrzeli na siebie i ryknęli śmiechem. Nie małpujcie, pytam poważnie. Bodo poparł to rzeczywiście poważną miną. Nie rób z tata wariata. Czy oprócz swojej widzisz tu lepszą kandydaturę? Zaśmiał się Rajski. Jesteś poza tym pełnomocnikiem komendy głównej. Zacząłeś sprawę, więc ją kończ. To ty ją zacząłeś, rzekł z naciskiem Bodo. To my ją zaczęliśmy, poprawił Rajski, a Wielgosz wtrącił. Rozmawiamy jak dzieci. To chyba oczywiste, kapitanie, że wy musicie ich przesłuchać. Bliżej, szatan, bliżej. Podciągnijcie portki, tu nie sypialnia. Tymi słowami, wypowiedzianymi niedbale w przestrzeń gabinetu zastępcy komendanta, rozpoczął kapitan Karol Bodo przesłuchanie. Jednocześnie pomyślał, poznał mnie czy jeszcze nie? Nazwisko, imię, zawód, miejsce zamieszkania, data urodzenia. Szybko, bez ociągania się. Od iluż to lat krąży wśród ludzi powiedzenie, gdyby wzrok mógł zabijać. Konstanty Teodor Drobski próbował właśnie siadać, gdy protokolarne pytania kapitana Bodo dopadły go, a on wyprostował się, jakby chciał zaprezentować całą swoją dumę i zmierzył kapitana Bodo takim wzrokiem, że przesłuchujący poczuł się odrobinę nieswojo. Nie było to spojrzenie tylko nienawistne. Było to spojrzenie szaleńca, gotowego w każdej chwili rzucić się na swą ofiarę i rozszarpać ją gołymi rękami. Usiadł. Chwila milczenia. Powtarzam. Nazwisko, imię, zawód, miejsce zamieszkania, data urodzenia. Słuchamy. Nie udawaj durnia, wyleciało przez zaciśnięte zęby. Poznałeś mnie i ja cię poznałem. Szatan westchnął. Nie mam zamiaru niczego wam tu opowiadać. Jeśli macie ze mną kończyć, to szybko.
Wolnego, powiedział kapitan Bodo i poczuł, że serce bije mu żywiej. Wolnego, powtórzył, zyskując na czasie. Cały plan przesłuchania przewrócił mu się do góry nogami. Był pewien, że szatan nie poznał go i atuty wiedzy o bandzie kowali będą mogły być wykorzystane znienacka, jako broń służąca atakowi. Tymczasem okazało się, że dla szatana nie będzie to już zaskoczeniem. Skończyć z tobą jeszcze zdążymy. Zresztą to nie nasza sprawa. Bodo starał się mówić powoli, żeby tamten nie odkrył zmiany, jaka w nim zaszła. Gawędziłeś ty ze mną, teraz ja chcę pogawędzić z tobą. A może już nie pamiętasz? Tyle lat, mogły ci wylecieć z głowy takie drobiazgi. Mów szybko. Nazwisko, imię, zawód. Odpieprz się, uciął krótko szatan. Wiesz przecież, z kim masz do czynienia. Po co ta ochronka? Wszyscy trzej, Bodo, Wielgosz i Rajski, unieśli brwi, zdumieni tupetem przesłuchiwanego. Ale zaraz Bodo skinął na Rajskiego i podyktował. Konstanty Teodor Drobski, urodzony jedenastego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, syn Marii Kazimierza, zamieszkały w Krakowie przy ulicy Włościańskiej siedemdziesiąt siedem przez cztery, z zawodu... Kim jesteś z zawodu, szatan? Kimś lepszym od ciebie. Ostrzegam cię, szatan, że takie coś może cię kosztować dodatkowo. Jan Sękacz jest twoim bratem, prawda? Strzał był celny i wymierzony zupełnie nieoczekiwanie. Skąd wiesz? Zapytał szatan zmieszany. Powiedziały mi jaskółki. Tobie tego nie mówiły? No popatrz, popatrz. Drwiący ton wskazywał, że Bodo dosiadł konia i popędzi teraz jak wicher. A może szepnęły ci cokolwiek o uczonym? Też nie? Dziwne. Byłeś przecież z obecnym tu porucznikiem Rajskim na cmentarzu w Żaganiu podczas pewnej uroczystości, nie pamiętasz? Nie wysilaj się i powiedz lepiej, jak na to wpadliście. Ton szatana wskazywał, że czuje się on zupełnie równorzędnym partnerem podczas tej rozmowy. Bodo znów uniósł brwi i cień uśmiechu musnął mu wargi. Teoretyk, pomyślał, na szyi stryczek, a żądza zaspokojenia ciekawości przysłania mu rzeczywistość. Powiem ci, to żadna tajemnica. Powiem ci więcej, ale i ty musisz okazać się rozmowniejszy. Sękacz to twój brat, to już nie ulega wątpliwości. Ciekawi jesteśmy bardzo, czy nam powiesz, komu odrąbaliście palec w Tomaszkowie. Rozumiesz chyba, szatan, że to nie ma istotnego znaczenia, ten czy ów. Przy twoim braku sumienia nazwiska nie odgrywają roli. Nami zaś powoduje zwyczajna potrzeba zanotowania tego nazwiska w protokole. To tak, dla formalności. Więc kto to był? Szatan zdawał się chwilę namyślać. Ja go tam nie wrzuciłem. To prawda, zawołał, chociaż mu nikt nie zaprzeczył. To wymyślił Karol, nie ja. Pomogłem mu tylko. Możecie go przecież zapytać. Zapytamy. A może już zapytaliśmy? Nie wiadomo. Powiedz nam jednak, kto to był ten wrzucony do studni. Felek. On wcale nie miał zginąć. Ani on, ani uczony. To byli moi najlepsi ludzie. Reszta śmieci. Więc odnaleźliście Felka, pochylił głowę. Odnaleźliście Felka i tak się zaczęło. A mówiłem temu bałwanowi. Co mówiłeś? Jakiemu bałwanowi? Szatan, ciuciu babka jest z nami nieopłacalna. Powinieneś wiedzieć o tym. Wiem, ale na tym koniec. Powiedziałem, że Felek i koniec. Poprawił się na krześle i wyprostował.
Niech będzie, to nam wystarczy. Ale jest jeszcze jedna cienka kwestia. Planowałeś zamordowanie swego brata. Czy ty jesteś normalny, szatan? Co takiego? Ja, Karola? Ty mnie tu nie wrabiaj w bratobójstwo. Szatan zaperzył się. Można by pomyśleć, że jest zupełnie niewinny, że w tym momencie wierzy w to niezbicie, że go wręcz obrażono tym posądzeniem. Posłuchaj, szatan. Syna się wyparłeś, poszedłeś na pospolite bandyctwo, ludzką krwią chciałeś się utuczyć i utuczyłeś się. Starczyło ci na długo, ale jak widzisz, nie do końca. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku pojechałeś do Żagania, do syna. Chciałeś może naprawić zło, jakie mu wyrządziłeś? E tam, bajka. Chciałeś poczekać na brata, zaczaiłeś się na niego i postanowiłeś go zgładzić. Nie, krzyknął szatan, to nie było tak. Więc jak było? Ostrzegam cię, szatan, że mamy zeznania twego syna. Nie wykręcisz się byle śpiewką. Hubert tak zeznał? Hubert wam powiedział, że chciałem zabić Karola? Hubert powiedział tylko, że kazałeś mu, aby rozpowiadał sąsiadom o tobie jako o swym stryju. Czy to ci się w ogóle nie kojarzy? Bęcwały. Masz już drugą dodatkową kreskę, szatan. Niech będzie, ale mnie w to wszystko nie wrobicie. Owszem, kazałem Hubertowi tak mówić, ponieważ ja nigdy nie miałem zamiaru zmieniać nazwiska, a Karol, to znaczy Felek udający Karola, już od dawna leżał w studni. Kapujecie? Jeśli byście mnie nawet wtedy szukali, to mnie w Żaganiu nie było. Był tylko stryj Huberta, Karol, ten co to się rozpłynął we mgle, jasne? Porucznik Rajski zapisywał co trzecie słowo zeznania. Mógł tego w ogóle nie czynić, starym zwyczajem kapitana Bodo całe przesłuchanie nagrywane było na taśmę. Jeśli mimo to bazgrał zamaszyście długopisem, to dlatego, że taka była umowa. Kapitan Wielgosz natomiast miał siedzieć spokojnie z boku, nie wtrącać, nie wtrącać się do toku przesłuchania, a tylko uważnie obserwować zachowanie szatana. Szło przy tym zarówno o jego reakcję na poszczególne pytania, jak i śledzenie ruchów. Człowiek, z którym mieli do czynienia, mógł w każdej chwili zdecydować się na jakiś trudny do przewidzenia krok. Jasne, szatan, zupełnie jasne, stwierdził Bodo i kontynuował. Czym przyjechałeś do Szczecina? Taksówką. Czym zapłaciłeś? Pieniędzmi. Nie waszym śmieciem, prawdziwymi pieniędzmi. To znaczy dolarami? To znaczy dolarami. Kto to jest Alfred Kowalski? Nie wiem. Przypomnij sobie, to taki sobie spory jegomość ze scyzorykiem pod łopatką. Możliwe. Co znaczy możliwe? Możliwe, że miał łopatkę. To ty umiesz jeszcze żartować, szatan? Interesujące. Tylko że ten jegomość twierdzi, że postąpiłeś z nim fatalnie. Tere fere kuku. Nie znam żadnego Kowalskiego. Odczepcie się. Chciałbym jeszcze wiedzieć, co się stało z twoimi kowalami. Czy też rozpłynęli się we mgle? Wszyscy? Czy też może po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym założyłeś nową bandę? Szczerze, szatan, te stare sprawki i tak mamy w aktach. Dokopiemy się. Kopcie, wasza sprawa. Od czterdziestego szóstego jestem czysty.
Czysty, czyściuteńki, ten zwój papierków i złota spadł ci prościutko z gruszki, prawda? Może i z gruszki. Miałem to, czego chciałem, czego wy nigdy nie osiągniecie. Hardy jesteś, ale to także u nas się nie opłaca. Miałeś ty, teraz mamy my. No powiedz, mamy czy nie? Mam to gdzieś. To i tak nie wasze. Mnie już wszystko jedno. Przeżyłem swoje. Przeżyłem jak chciałem. Co z kowalami, pytam? Szukajcie wiatru w polu, nie wiem. Poszukamy, szatan. Jeszcze poszukamy. Ale już w Warszawie i Olsztynie. Wrócimy też do Pietrzaka. Wyleciało ci z głowy to nazwisko? Jakiego znów Pietrzaka? Stary jesteś. Pamięć już nie ta, więc ci przypomnę. Wrócimy do tego Pietrzaka, którego kazałeś na moich oczach zastrzelić z mojego rewolweru. Teraz już wiesz? Szatan milczał. Może się zmęczyłeś? Na razie dość, powiedział kapitan Bodo. Wyprowadźcie go, kiwnął palcem na Rajskiego. I dawajcie tu braciszka. Wielgosz zapytał, gdy tamci zniknęli za drzwiami. Kapitanie, może po obiedzie? Nie musimy się spieszyć, sprawa jasna. Prawie jasna. Nie lubię niczego odkładać. Jeśli kochany braciszek nie zatnie się i wyśpiewa resztę, przeniesiemy się do Olsztyna, uzupełnimy akta, przesłuchamy jeszcze raz wszystkich włącznie z synem i przekażemy sprawę prokuratorowi. Nie rozumiem jednego, rzekł kapitan Wielgosz. Karol Drobski żyje, uczony w Żaganiu. Skąd uczony miał dokumenty Karola? Jakim sposobem w ogóle tam trafił? Mam wrażenie, zaczął Bodo, ale nie dokończył, gdyż w tym momencie porucznik Rajski wprowadził do gabinetu Karola Drobskiego wel Jana Sękacza. Siadajcie. Bodo zaczął wertować notatki poczynione na karteluszkach, którymi była usłana połowa biurka. Karol Drobski wyglądał jak pachciarz przyłapany na drobnym szwindlu. Miał rozbiegane oczy, mlaskał, oblizywał się skonfudowany, a gdy wchodził służalczo przygięty, powiedział nawet dzień dobry. To cywilne słówko miało być wstępem do całej teorii, jaką był sobie rozwinął podczas rozmyślań w celi. Teoria ta zasadzała się na naiwnym przekonaniu, iż fakt, że milicjanci znaleźli go przy ulicy Samosierry związanego i w najwyższym stopniu przestraszonego, stanowi jak gdyby alibi, dowód niewinności. Karol Drobski wel Jan Sękacz, dyktował Rajskiemu kapitan Bodo, żeby skrócić wstępne formalności. Rocznik tysiąc dziewięćset piąty, syn Marii Kazimierza. Zamieszkały... Zgadza się? Skierował pytanie do skulonego na krześle Drobskiego. Tak jest, panie kapitanie, odparł z przesadną grzecznością. No to do rzeczy. Jaki był wasz pseudonim w bandzie Kowali? Ja nie byłem w bandzie, ja byłem gajowym, spokojnym gajowym. Mnie Kostek zmusił do odstąpienia kwatery. Ja... ja nie miałem z tym nic wspólnego. Ja... ja się bałem. Ja... Przestańcie już jajać. Krótko i węzłowato, jaki był wasz pseudonim? Bez wykrętów. Nazywali mnie Sękacz. Oni mnie tak nazywali. To nie ja wymyśliłem.
Ale skorzystaliście z tej nazwy i zmieniliście nazwisko właśnie na Sękacz. Kiedy to było? Dokładnie? Dokładnie. W czerwcu lub w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Gdzie? W Gdańsku. Kiedy zabiliście Felka? Dokładnie. Panie kapitanie, pan chyba wie, że to Kostek. Wiem, że to wy. Bez migania. Zabiliście Felka, odrąbaliście mu palec, wrzuciliście do studni. Pokażcie ręce. Przed siebie. Rajski aż uniósł się na krześle. Drobski wyciągnął drżące dłonie, chwilę je trzymał przed sobą, potem cofnął nagle, opuścił je na kolana i zapłakał. Lewą dłoń wciskał powoli między uda. Ty nędzna kreaturo, ty tchórzu, miał ochotę zawołać kapitan Bodo, ale się zmitygował. Na szlochy przyjdzie jeszcze czas, powiedział sucho. Odpowiadajcie, kiedy zabiliście Felka i dlaczego? Powiem, ja się bałem, ja im wszystko magazynowałem, ja ich przechowywałem. Ja się chciałem ukryć raz na zawsze. Łzy Drobskiego były autentyczne, lecz żaden z trójki oficerów nie był w stanie powiedzieć, czy jest to wyraz rzeczywistej skruchy, czy może umiejętne wykorzystanie zdolności teatralnych. Ja nigdy z nimi nie chodziłem. Ja miałem dobrą opinię. Pochwały zostawcie nam. Jak było z Felkiem? Pytam po raz ostatni. Bodo skonstatował, że ma przed sobą tchórza, którego ostry ton pytań zbija natychmiast z pantałyku. Felek przyszedł po swoją część. Oni się rozwiązywali. Wtedy Kostek powiedział, że jeśli chce, żeby mnie nigdy nikt nie znalazł, to najlepiej będzie strzelić do niego, odrąbać mu palec i utopić jak kota w studni, dokończył Bodo. Kto strzelił? Kiedy to było? Dokładnie. Kostek strzelił. Ja tylko... Tylko odrąbaliście mu palec. Rzeczywiście, postępek nie wart śledztwa. Jeden palec do tego u nieboszczyka. Bodo rozgorączkował się. Data? Zapytał głośniej. Nie pamiętam, chyba to było w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. W październiku, chwileczkę. Bodo znów poszperał w karteluszkach. To znaczy, że jeszcze ponad pół roku mieszkaliście w leśniczówce, mając pod bokiem tę straszną studnię, tak? Karol Drobski potwierdził to milczeniem. W porządku, to by się zgadzało. Powiedzcie teraz, w jaki sposób wasze dokumenty znalazły się w rękach uczonego. Zmówiliście się? Z kim? Z uczonym czy z szatanem? Z nikim się nie zmawiałem, więc uczony żyje. Tego się właśnie przez te wszystkie lata bałem najbardziej, że on żyje pod moim nazwiskiem. Tak, to musiało się tak skończyć. Teraz rozumiem wszystko. Złapaliście uczonego, a on wydał Kostka. Rozumiem. Bodo postanowił na razie nie wyprowadzać Drobskiego z błędu. Niech sobie myśli, co chce, jeśli mu z tym wygodnie. Jak było z dokumentami? Chyba nie sprezentowaliście ich uczonemu. W dniu, w którym wymeldowałem się do Żagania... Dlaczego do Żagania? Tak mi poradził Kostek. Powiedział, że tam mieszka jego syn, mój bratanek. To będzie najlepsze. Wymeldować się do Żagania, pojechać do Gdańska, zameldować się jako sękacz, człowiek bez dokumentów w wyniku zawieruchy wojennej lub coś w tym rodzaju i przepaść raz na zawsze. Taki był plan?
Taki. No i właśnie w dniu, w którym wymeldowałem się do Żagania, przyszedł do leśniczówki uczony. Kiedy to było dokładnie? W końcu czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Przyszedł zły, splądrował całe mieszkanie, mówił, że się z Kostkiem jeszcze nie rozliczył. A ja, ja mu nieopatrznie powiedziałem, że wyjeżdżam, że już się wymeldowałem. Wtedy on pod groźbą rewolweru kazał mi oddać dokumenty i odjechał. A wy? Mnie i tak one nie były potrzebne. Wyjechałem z Tomaszkowa na wybrzeże. Kostek później mi mówił, że nie mógł mnie znaleźć i pojechał do Żagania. Wierzył podobno w to, że ja jednak nie zaryzykuję, to znaczy nie zmienię nazwiska. Co jeszcze wam mówił? O synu, o uczonym? Nic. Przez te wszystkie lata wspominał tylko przy różnych okazjach, żebym się o uczonego nie martwił, że on z pewnością od dawna siedzi za granicą. Faktycznie przekroczył pewną granicę, rzekł do siebie kapitan Bodo. O proszę, jednak przekroczył. Karol Drobski był już rozprężony i zabierał głos jak komentator zdarzeń odległych, znanych z opowiadań i nie dotyczących jego osoby. Zanim przejdziemy do spraw świeższej daty, powiedzcie nam jeszcze, czy po wyjeździe z Tomaszkowa nigdy więcej tam nie zaglądaliście. Broń Boże! Uniósł dłonie jak kupiec poręczający słowem honoru jakość sprzedawanego towaru. Bez bójt! Kto podpalił leśniczówkę? Kto miał w tym interes? Duchy? Panie kapitanie, przypominam sobie. Teraz sobie przypominam, że w leśniczówce pozostały jakieś dokumenty kowali i trochę kosztowności. Co to były za dokumenty? Ja nie wiem, ja je tylko przechowywałem po różnych dziurach. Pewnie Kostek chciał je wyciągnąć. Nic nie wiem o żadnym podpaleniu. Ja bym tam nigdy... Kostek, wszystko Kostek, wy nic. Dobra, przejdźmy do współczesności. Po co przyjechaliście do Szczecina? Kim był Alfred Kowalski? Kto was tak urządził na Samosierry? Tu to już nic nie jestem winien, zaczął Drobski pewniej. Wezwał mnie Kostek. Pan kapitan może nie wierzyć, ale on mnie naprawdę wezwał. Przez pannę Betty, prawda? Jaka ona tam panna, kochanica. Z czym przyjechaliście tutaj? Z oszczędnościami, tak mi kazał. Ale ja nie miałem zamiaru nigdzie uciekać. Ja tylko musiałem mu pomóc. Pan nie zna Kostka, panie kapitanie. Bodo uśmiechnął się na te słowa. To człowiek nieobliczalny. Ja musiałem. Krócej, kim był Kowalski? To rybak. Kostek z nim handlował. Kostek? Wy nie? No, znałem go o tyle o ile. On miał kontakty. On miał pomóc Kostkowi, ale potem o coś się pokłócili i pan kapitan wie. Wiem. A waszą znajomość z Kowalskim o tyle o ile, to my jeszcze sprawdzimy. Dlaczego szatan was związał? Prosiliście go o to dla zapewnienia sobie alibi, czy tak? Boże broń! Znów uniósł ręce w kupieckim geście. On to zrobił siłą. On nas ograbił. Tu Drobski ugryzł się w język i przerwał. Czym zajmowaliście się przez te wszystkie lata? No, jakby tu powiedzieć, byłem zaopatrzeniowcem. Mam bardzo dobrą opinię, pan kapitan zobaczy.
Zobaczę, bądźcie spokojni. Jesteście żonaci? Tak, od czterech lat. Panie kapitanie, moja żona nic o mnie nie wie. Może by jakoś... Może by jakoś wsadzić do pierdla zamiast was kogoś innego, tak? Wy, posłuszny braciszek, znów zmienicie sobie nazwisko i będziecie udawać kozła ofiarnego, wypalił Bodo. Bandytyzm to sprawa Kostka, a wy działaliście tylko pod przymusem. Jeśli nawet jest w tym jakaś część prawdy, to od kary się nie wykręcicie. Obydwaj. Odpowiednie władze zajmą się szczegółowiej waszą pokojową działalnością, prychnął. Gospodarczą. Nie będę wam tłumaczył, ile za tę działalność możecie zarobić. Ostatnia kwestia. Którędy szatan opuścił dom przy ulicy Samosierry? No, ja myślę, że przez to sąsiednie mieszkanie. Ono jest puste i ma połączenie przez strych. Tu Mirajski coś pokitłasił, pomyślał Bodo i kazał Drobskiego wyprowadzić.